Jak odebrać i półautomatycznie zaksięgować dokument z portalu dokumentów w Rachmistrzu i Rewizorze nexo, nexo PRO. W celu odebrania dokumentów z portalu dokumentów przejdź do modułu Dokumenty pobrane, dostępnego w grupie Księgi. Przy pierwszym otwarciu modułu program automatycznie odbiera dokumenty z portalu. Możesz też uruchomić proces pobierania ręcznie, korzystając z przycisku Odśwież listę plików. Odebrane pliki są prezentowane na liście. Zaznacz dokument, a po prawej stronie zobaczysz jego podgląd. Możesz go pomniejszyć, powiększyć lub w razie konieczności obrócić. Masz też możliwość zresetowania podglądu do domyślnego widoku. Klikając w ikonę lupy otworzysz plik dokumentu w domyślnej przeglądarce. Jeżeli nadawca pliku dodał do niego komentarz, zobaczysz go klikając w środkową ikonę panelu opisu dokumentu. Półautomatyczna dekretacja faktur pobranych z portalu dokumentów polega na wykorzystaniu opcji Wprowadź dokumenty, która bazuje na przypisanym do dokumentu sposobie wprowadzania. Sposób wprowadzania dokumentu należy ustawić w środkowym panelu opisu dokumentu po kliknięciu w odpowiednią ikonę. Masz do dyspozycji dwa pola. Jedno z nich pozwala przypisać docelowy rodzaj zapisu VAT, jaki powstanie na podstawie dokumentu, drugie zaś rodzaj zapisu w KPiR. Ustawiając te pola możesz przypisywać sposób wprowadzania dla pojedynczych dokumentów odebranych z portalu. Jeśli jednak chcesz przypisywać sposób wprowadzania wielu dokumentom naraz, skorzystaj z możliwości, jakie dają grupy dokumentów. To specjalny słownik dostępny w module Konfiguracja, dzięki któremu utworzysz swoiste szablony dla dokumentów odebranych z portalu. Domyślnie program księgowy wyposażony jest w dwie grupy dokumentów: sprzedaż VAT i zakup VAT. Zaznacz kilka faktur odebranych z portalu, a następnie skorzystaj z opcji Nadaj zbiorczo grupę, znajdującej się w menu Operacje. W pomocniczym oknie wskaż grupę i zatwierdź wybór. Zaznaczonym dokumentom został przypisany sposób wprowadzania określony dla grupy. Teraz możesz już wprowadzić dokumenty do ewidencji księgowych. Zaznacz faktury z portalu i kliknij Wprowadź dokumenty. Program pozwala Ci przejrzeć wstępnie utworzone zapisy księgowe dla kolejnych dokumentów. Zweryfikuj je i skorzystaj z opcji Zapisz i kontynuuj. Gdy skończysz, wszystkie faktury zostaną zadekretowane. Jeśli chcesz podejrzeć zapisy w ewidencjach, skorzystaj z opcji Pokaż zaksięgowane dokumenty.